Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiejszego vloga rozpoczynamy od poszukiwania mikrofalówki. Ogólnie <laughs> nie wiem, jak ja to zrobiłam, ale zamówiłam nam cały sprzęt AGD do kuchni, oprócz mikrofali. I no jest ona potrzebna na jutro, bo jutro widzowie składają już nam korpus kuchni, potrzebują cały sprzęt AGD. Wszystko przyszło oprócz właśnie tej mikrofali, więc jedziemy teraz jej poszukać. Mam nadzieję, że będzie na miejscu w jakimkolwiek sklepie, no bo jest ona potrzebna na jutro rano. I no nie dam rady jej zamówić, żeby była jutro rano, więc idziemy teraz do pierwszego sklepu elektronicznego, żeby właśnie zobaczyć, czy ona tam będzie. Mam nadzieję, że tam będzie, bo jak nie, to się załamię. No dobra, jedziemy. Wy w tym czasie możecie zejść na dół i zasubskrybować mój kanał i zostawić łapeczkę w górę, jeżeli takie odcinki wam się podobają luźne. Widzimy się w pierwszym sklepie i mam nadzieję, że w ostatnim. Dobra widzowie, jestem już po zakupach. Okazało się, że była tutaj ta mikrofala dostępna, ale była jedna jedyna sztuka z ekspozycji i wspólnie z Pawłem zdecydowaliśmy, że wolimy nową, więc zamówiłam ją i będzie ona jutro między 8 a 10. Dobrze, że była ta opcja, że właśnie była rano, żeby stolarze mogli sobie ją na spokojnie rano zamontować. Teraz jadę do domu po Pawła, bo wybierzemy się wspólnie do domu, żeby pokazać wam, co tam się ostatnio zmieniło, bo zmieniło się naprawdę sporo przez ostatnie kilka dni, więc widzimy się w domku. Paweł powiedział, że potrzebuje jeszcze chwilę, więc stwierdziłam, że otworzę w tym czasie paczki, które zalegały u mnie w aucie. Za każdym razem zapominałam ich wziąć ze sobą i po prostu tak od 2-3 tygodni one sobie tam leżą. Więc od razu przechodzimy do unboxingu. Pierwsza paczka. A, myślałam, że to coś ciekawego, a to karty pamięci. To chyba jakaś paczka dla Pawła. Dobra, druga paczka. O, dobra, to jest coś, co mi się bardzo przyda. Ja już chyba o tym wspominałam, że szafa w moim biurze będzie z Ikei ostatecznie. Wiecie, jak jest ta szafa z Ikei, to tam jest mnóstwo dziurek, bo ta szafa jest taka, nie wiem jak to określić. No możecie ją modyfikować, że możecie kłaść półki na różnych wysokościach i tak dalej, według tego, co wy potrzebujecie. I ogólnie na stronie Ikei są takie zaślepki, żeby zaślepić te dziury, tylko są one w kolorze białym i czarnym. I ja na Allegro znalazłam takie same, w sensie jakby ten sam rozmiar, tylko że beżowe, więc one idealnie będą pasować do mojej szafy takiej drewnianej. I kosztowało to chyba 7 czy 8 zł, coś takiego. Dobra, kolejna paczka. To co to jest? Otwieramy? Otwieramy. Ciekawe, co to będzie? Latarka? Ja myślałam, że tu nakryję nie wiadomo co, a tu latarka. Oj, Paweł, byś kupił coś ciekawszego. Kolejna paczka. Wiem, co to jest. Dobra, to jest coś, na co ja bardzo czekałam. Widzowie, jest to syrop Monina. Ja już go wam pokazywałam jakiś czas temu, bo jest to syrop, którego używają w Maku do robienia herbaty zimowej. Ja sobie zamówiłam drugie opakowanie. Pierwsze mi się jeszcze nie skończyło, ale stwierdziłam, że wolę mieć zapas i dobrze, że to zrobiłam, bo moja mama mnie poprosiła, żebym mi kupiła taki właśnie syrop i nigdzie go nie ma. Kumacie to, że on jest wyprzedany wszędzie na każdej stronie w Polsce?
Hej. Robisz unboxing?
Tak.
Chcesz zrobić unboxing swojego misia?
Nie?
Gotowa? Ja ci zrobię. <laughs>
O kurde.
Dobre to było, nie?
Dobre bardzo, no.
No, a już myśleliście, nie, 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 moje drogie, nie ma.
Weź idź stąd.
<laughs>
No więc widzowie, <laughs> wracając, jest to wyprzedane wszędzie, więc jeżeli gdzieś znajdziecie ten syrop, to możecie mi dać znać, bo moja mama go bardzo by chciała, a ja mojego jej nie oddam, bo to jest zbyt dobre. I oprócz tego kupiłam drugi syrop, Winter Spice. To jest syrop o smaku przypraw korzennych. Tu jest jakiś imbir, jakiś cynamon, chili i tak dalej. Niby jest taki fajny, mega rozgrzewający. Może sobie od razu go przetestujemy, bo jestem ciekawa, jak smakuje. Dobra. Mam łyżeczkę. Uuu, ale pachnie taką herbatą zimową. Na 100% on jest używany w jakichś restauracjach, bo to jest znany mi zapach. Jestem ciekawa, czy będzie dobrze smakował.
Buckle my shoe, 3, 4, open the door.
Możesz przestać śpiewać?
A, sorry.
Ale dobre! Taki fajny, rozgrzewający, mega dobry. Przyda się do herbat zimowych.
Co jeszcze mamy do unboxingu?
Została tylko paczka, która wydaje mi się, że wiem skąd jest. Ze Skimsa.
To co miałem ci odkupić?
Tak, widzowie, Paweł zepsuł mi moje body ze Skimsa, to takie, wiecie, mocno uszczuplające. Nie, chyba nie będziemy mówić czemu.
Nie będziemy mówić gdzie i nie będziemy mówić po co, ale musiałem je użyć do pewnej produkcji YouTube'owo-instagramowej, że tak to nazwę.
I się zepsuło po prostu, rozerwało się.
I założyłem je. Tak.
Nieważne. Więc Paweł mi odkupił to body, a oprócz tego kupiłam sobie kilka innych rzeczy.
Dobra, to ty się baw, ja nie jestem tu niepotrzebny.
Patrz, jakie to jest małe.
<laughs> Daj przymierzę.
Nie, może lepiej nie. Patrzcie, widzowie, to.
Ale czajcie, że ja się w takie wcisnąłem?
No już powiedziałeś, o co chodzi.
A, no ale w sensie używałem to jako trampoliny.
Tak, no. Widzowie, tak to wygląda i ja się w to mieszczę. Bardzo fajne w ogóle jest to body. Ja je często używam po prostu jako t-shirt. W sensie jako takie, wiecie, body zakładam tylko i na to jakiś sweterek czy marynarkę i spoko to wygląda. Oprócz tego kupiłam sobie body takie z nogawkami, takie o, beżowe, żeby było pod jakieś sukienki czy coś, żeby, wiecie, też pupa fajnie wyglądała i tak dalej. Jaka dziurka. <laughs> Wzięłam sobie jeszcze body z długim rękawem, tylko ono już nie jest takie mocno formujące, tylko jest po prostu takie zwykłe body. Przyda się pod jakieś właśnie swetry, czy pod jakieś koszulki teraz. I właśnie, to jest rzecz, której jestem najbardziej ciekawa. Są to leginsy, takie modelujące niby. Jestem ciekawa, jak one będą wyglądały, w sensie jak ja będę w nich wyglądać. Czy ja chcę je przymierzać? Może przymierzę. Dobra, przymierzyłam. Fajne są, takie mocno upinające, ale nie do końca podoba mi się materiał. Myślałam, że to będzie trochę inne, a to jest takie śliski taki materiał i taki... Nie wiem, jak to określić. To taki śliski. No myślałam, że będą trochę inne, ale są fajne. Będę je nosić na pewno. Dobra, Pawciu! Ej, ty nie śpi.
Tylko jedziemy do domu.
Spałem dzisiaj 2 godziny w nocy.
No, życie.
Daj mi spokój.
Chodźmy, jedziemy do domu. Pokazać widzom, co tam się zmieniło.
I jesteśmy w domu.
Ale do nowego domu i zabieram cię na jedzonko fajne.
To dawno nie byliśmy w Pueblo.
Nie jedziemy do Pueblo. Jedziemy w jeszcze lepsze miejsce, chodź.
Nie ma lepszego miejsca niż Pueblo.
Jest! Wstawaj!
Idziemy. Uuuu.
Widzimy się, widzowie, w domku. Jesteśmy już w domu i widzowie, <laughs> zobaczcie to. Mamy schody w końcu. No nie widać dokładnie, jak one wyglądają, ale chodźcie tu, taki jest kolor. O, od tej strony, bo są już oklejone, żeby się nie pobrudziły i nie poniszczyły. Tutaj będą wychodziły takie metalowe poręcze, które będą szły aż do sufitu i to...
Znaczy może nie aż tak daleko jak ty, ten one z 2 cm będą wystawać i będą szły do sufitu po prostu, nie?
No nie, no tak, no ale będą szły tak...
Nie są zrobione jeszcze, ze względu na to, że pierw trzeba było zamontować schody, panowie wymierzyli i teraz dopiero będą je montować za tydzień, dwa około.
Tak. A oprócz tego mamy już ścianę na korytarzu zrobioną.
A tego nie widać w ogóle w kamerze.
Nie?
Wygląda, jakby była surowa ściana.
Nie.
Patrzcie, ja tylko porównam. To jest surowa ściana, a to jest ściana w tynku betonowym dekoracyjnym.
I ja to robiłam.
Tak, Olcia robiła całą tą ścianę.
Tak.
Zobaczcie, tak to wygląda z bliska. Tutaj póki co są takie zaślepki, je się ściąga i tutaj będzie LED. I on będzie równy, nie? Teraz wygląda, jakby to było nierówne, ale to po prostu jest zaślepka, którą się ściąga i to odpada z tą warstwą zapasową, która tu jest.
Tak. I tutaj jest tak, tu i tam idzie do góry.
Tak, tu są LEDy wszędzie. Tak jak widzicie te paski, to są LEDy, nie? No i generalnie cały ten korytarz, aż tam do góry jest skończony.
Siedziałam tutaj do 6 rano i robiłam tę ścianę. Znaczy nie tylko ja, była też Marta, był Marty narzeczony, mój tata i tak dalej.
No mnie nie było akurat.
Tak, mam odciski i tak dalej. Masakra, ale jest zrobione. Oprócz tego możemy przejść dalej. Mamy kuchnię.
Tak, stolarz przywiózł już meble. Jak widzicie, trochę tego jest.
Tak jak mówiłam, będzie jutro montowana kuchnia, żeby po prostu wszystko tutaj już stało i wtedy kamieniarze będą mogli przyjechać i zmierzyć dokładne wymiary blatów, bo będziemy mieć blaty z kamienia. Dobra, oprócz tego chodźcie. Mamy już lodówkę, płytę, piekarnik i zmywarkę.
O!
Jutro będzie ta mikrofala, którą kupiłam, bo zapomniałam jej zamówić. W sensie jakby inaczej, jest rabat, wielorabaty to się chyba nazywa, że jak kupisz ileś tam sztuk, to potem masz jakąś tam zniżkę. I z racji tego, że ta mikrofala była najtańsza z tych wszystkich rzeczy, to się nie opłacało jej brać w zestawie, tylko opłacało się bardziej brać to. I miałam zamówić tą mikrofalę później i o tym zapomniałam. Ale dzięki tym rabatom zaoszczędziliśmy prawie 3000. Opłaca się czekać na Black Friday. <laughs>
Black Month chyba u nas. Cały miesiąc jest kurde Black Friday.
No, płytę chyba mamy tą samą. Tak, płytę mamy tą samą. Zmywarkę mamy jakąś super fajną, bajerancką.
Z trzema szufladami.
Tak, no ale to pokażemy na Jaworscy Gotują, bo tam będzie przegląd całej kuchni.
Z zarąbistą. Tak, na prezentacji kuchni.
No i chyba z takich zmian to wszystko.
No kafli w górnej łazience bym już nie pokazywał.
Nie, tego nie pokazywałam.
Kafli w dolnej też bym nie pokazywał.
Już są pokazane.
Ty wszystko pokazałaś?
Ale tylko przebitkę taką na odcinku ostatnim, no. <laughs> Nie oglądasz moich filmów, to nie wiesz. <laughs> Wyszło teraz. <laughs> Nie no, pokazałam tylko taką przebitkę, bo ta łazienka jest taka piękna, że ja musiałam.
No ale to nie możesz, za dużo pokazujesz.
Ale tam, ale to się wszystko zmieni.
Ja bym w ogóle, ja w tym momencie w ogóle już przestał pokazywać całkowicie dom.
Poczekaj. Ty...
Jeden z następnych odcinków to będzie 24H na budowie, widzowie, więc czy wyczekujcie takiego odcinka.
Aha, no dobra.
I wtedy będę pokazywać, ale to bardziej moje biuro, bo będę tam kłaść tapetę i takie różne rzeczy.
Okej.
No, więc subskrybujcie koniecznie kanał, żeby taki odcinek was nie ominął, bo Ola będzie budowlańcem na jeden dzień. To co, jedziemy jeść?
Jedziemy na ten obiad, bo jestem głodny.
Tak, jedziemy jeść, no.
Dobra.
I to nie będzie jeden obiad, to będą dwa obiady. <laughs> Zaraz dowiecie się razem z Pawłem, o co mi chodzi.
Okej.
Dobra, powoli już dojeżdżamy na miejsce.
Ola powiedziała, że idziemy do Gdańska na Oliwę. Wiem, gdzie idziemy. Do Burgerosa. Dawno tam nie byliśmy, smash burgerek.
Zjemy burgera, ale jedziemy do Maka. Drwal jest od kilku dni.
No ale to czemu jedziemy aż do Gdańska?
Zobaczysz, najpierw jedziemy do Maka. Najpierw jedziemy do Maka na drwala, a potem zobaczysz.
Spoko też, no jakby nic, nie jadłem drwala jeszcze w tym roku.
No właśnie, to będzie nasz pierwszy drwal w tym roku. I są w końcu frytki zakręcone, bo nie było ich z tym pierwszym drwalem, tak?
A wiesz, że też z chęcią zjem? Mam ochotę na nie, no.
Okej, więc idziemy zjeść smaczka.
Przyjechaliśmy.
Moja propozycja jest taka, że weźmiemy jednego drwala na pół i po dwie porcje frytek zakręconych, bo jeszcze będziemy jeść. Dobra, jak chcesz swojego drwala, to weź sobie swojego drwala.
Git. Ja chcę inaczej, ja chcę drwala na ostro.
A jest chrzczanym teraz.
Nie, ja nie chcę z chrzanem, ja chcę na ostro.
Dobra. No to masz na ostro. To po prostu robimy zamówienie i widzimy się, jak już będziemy mieć jedzonko.
Tak. To jest jakiś żart?
No, jest mega drogo, co?
80 zł za dwa max zestawy? Znaczy fakt, że jeszcze dobraliśmy oprócz tego 3 sosy płatne, no ale to jest dalej 6 zł, czyli 72 zł jakoś.
36,90 za twojego drwala. Mój był złotówkę tańszy. No drogo jest.
Pamiętam, jak max zestaw był po 16-17 zł.
Ja pamiętam, jak ja w ogóle, jak mieszkałam w Anglii i płaciłam kilka pensów za cheeseburgera, na przykład tam 50 pensów, nie?
Tak. No ja też pamiętam te czasy, jak wiesz, szłaś i brałaś cheeseburgera za 2,50.
Pamiętacie te kupony? Takie były kupony, były wrzucane do
Tak. I był na przykład... I Big Mac był w zestawie za dychę w tych kuponach.
Tak, nawet taniej było czasami, że miałeś, tak, i miałeś na przykład Big Maca, picie, ten i jeszcze cheeseburger był za dychę.
Czasem 8, 8, 8,50. No, tak.
Pamiętam te czasy, to były, kurde.
Ale tak jak teraz się zastanowisz, w sumie zestaw przeciętnie 17 zł kosztował, ale obiad w restauracji, takim wiesz, takim bistro też kosztował z 15-17 zł wtedy. A teraz obiad w bistro też kosztuje 30 kilka, nie? Idzie jednostajnie w sumie, jak tak się zastanowisz.
No, ale jest drogo.
No, jest drogo.
Jest drogo.
Jest drogo.
Zobaczymy, czy warto. Widzowie, wy jesteście tacy kochani. Ja od chyba 3 tygodni dostaję już DM-y, że Ola, będą frytki w maku zakręcone. Musisz koniecznie iść. I widzowie mi zrobili taką ochotę, że...
Przy tym stoliku możecie grać w planszówki. Poproście lidera gościnności o drwalową grę w pełnym składzie.
W składzie.
Co jest? O co tu chodzi? Śmieszne, jest jakaś plansza i ten. Jeżeli wiecie, o co chodzi, możecie dodać w komentarzu.
Paweł, patrz! W Łodzi przygotowali planszówkę IRL. Masz jakieś ten, zawody jakieś różne, tak.
Gry terenowe.
Na mieście.
No.
Ale bajer, ale dalej czemu w Łodzi?
Nie wiem.
Mogli to zrobić wszędzie indziej w Polsce.
Bez kitu. No to już wiemy, u kogo zobaczymy to na odcinku. Karol i Natalia, albo już widzieliśmy, bo może już to nagrywali.
Tak.
O, dziękujemy.
Smacznego. Dziękujemy ślicznie.
Aż mi ślinka poleciała od tych zapaszków.
To jest mój.
Ja widzowie nie lubię drwala, ogólnie.
Ogólnie nie, Ola nie jada, no.
Ale raz w roku trzeba zjeść.
No dobry jest.
Frytki są zajebiste. To jest drwalika. No spoko smakowo.
No, jest bardzo dobry.
Czy zjem go więcej razy w tym roku? Nie wiem.
Ja może raz, może dwa.
Specjalnie po niego bym chyba nie jechała, ale po frytki zakręcone. Już smakują.
Dobre są. Ja mam z frytkami zakręconymi tak, że mogę je zjeść raz i potem przez 2 lata nie mogę ich tykać.
I za każdym razem, jak wchodzi jakaś nowa frytka do maka, to ja mówię, że to jest moja ulubiona. <laughs> Po prostu wszystkie frytki lubię i tyle.
Nie, to ja mam na nie ochotę serio rzadko kiedy. Ja zazwyczaj biorę zwykłe.
No dobra, jemy. Widzimy się, jak zjemy. I wtedy wam powiem, gdzie jedziemy dalej. Drwal zjedzony, to teraz jedziemy na rywala.
Deser. Co?
Na rywala.
W sensie?
Na rywala, jedziemy na rywala.
Czyli na rywala drwala, tak?
Tak, porównaj.
Ja jestem najedzony już.
No mówiłam ci, kuźwa, żebyś nie jadł tyle.
Jedziemy do Burgerosa?
Nie, jedziemy do Max Burgera. Wczoraj na TikToku wyskoczyła mi reklama Burger Rywala. Zrobiliśmy to lepiej. Jedziemy przetestować, czy rzeczywiście zrobili to lepiej.
Ale marketing, co?
No.
Chamski taki trochę. No dobra, no jedźmy zobaczyć.
<laughs> Okej, wszystko mamy? Dobra. I serio chcesz ten deser?
No ja bym zjadł deser. Nastawiłem się psychicznie, że mnie zabierasz na deser, a nie na jakiegoś rywala.
Okej, okej.
Chocolate lava cake, dawaj.
Ale z lodami.
Ja nie chcę z lodami.
Z lodami.
No to se weź z lodami.
Uwielbiam frytki w Max Burgerze.
Ja uwielbiam w Max Burgerze to, że keczupu możesz sobie lać ile chcesz.
No dobra, to teraz przejdźmy do testu tego burgera.
No bułę ma inną, nie ma sera na bułce.
<laughs> Ale ma ser w środku. W sensie ten kotlet.
Ale ma w środku faktycznie ten kotlet. Sos w podobnym kolorze i ma barbecue.
O. Z żurawiną. To jest barbecue z żurawiną.
Nie, to jest żurawina. Nie, to jest sama żurawina.
Nie, czuć barbecue, Paweł.
A faktycznie, no.
No, to jest taka inna, według nich lepsza wersja.
Dobry jest, gdyby nie ta żurawina. Ale ta żurawina dla mnie psuje wszystko.
I można odjąć też na przykład barbecue, bo ja nie lubię, ale ogólnie sam na przykład kotlet serowy jest lepszy.
Jest giga dobry. Ogólnie Max Burgers jest dobrym burgerem.
No, kotlet serowy mi smakuje.
Ciężko go porównać. Moim zdaniem jest inny.
No ale to chodziło o to, że ma też kotlet, ma też boczek i tak dalej, nie?
Czy jest lepszy, czy gorszy?
Chyba w maku mi drwal mimo wszystko bardziej smakuje.
A ja nie powiem, co jest lepsze, co jest gorsze. Oba są dobre.
To byś zjadł.
Tylko to żurawina out, nie?
Okej, nie no. Czas przetestować nasze lava cake.
No lawy to tu w środku nie ma. Nie wypłynęła żadna czekolada.
Ale dobre.
Nie, bardzo dobry lava cake.
Co do burgera, ciężko powiedzieć.
Inny.
Po prostu inne.
Co teraz do Burger Kinga zobaczyć Rydwana?
Rydwana?
No nie wiem, no skoro...
Nie, to było tylko to. Już wracamy do domku. Wróciliśmy już do domku, ja teraz jedę na szybko zamówić jedne firanki do naszego nowego domu, bo zapomniałam ich <laughs> zamówić. Nie wiem, ostatnio zapominam o wielu rzeczach. No ale będę kończyć już dzisiejszego vloga. Mam nadzieję, że taki film wam się podobał. Subskrybujcie, lajkujcie i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!